Siemanko widzowie, chcielibyśmy was powiadomić, że jutro nie będzie filmu, ponieważ nie będziemy mieli telefonu stacjonarnego, z którego nagrywamy, ale widzieliście nasze nowe dwa filmy. Dokładnie takie będą już bardzo często. Mamy nadzieję, że się Wam spodobały. A teraz ja i mój brat powiemy Wam, skąd wziął się pomysł na ten film.
Ale na początku chciałbym powiedzieć, że jak wbijecie pod tamtym filmem 15 łapek w górę, to nagrywamy takie kolejne filmy.
A teraz skąd się wziął pomysł dokładnie na nagrywanie takich filmów?
Myśleliśmy sobie na jakiś film, bo chcieliśmy coś nagrać. I nagle Janek powiedział, że ma pomysł fajny na film. Zaakceptowaliśmy to na firmie. No i wyszło nam to wszystko bardzo dobrze.
Więc już dzisiaj zdecydowaliśmy się na zrobienie właśnie tego typu filmu. No i będziemy właśnie sobie tam jakieś dane zespoły, które właśnie będziemy, ich mecze będziemy odwzorowywać, ale w taki trochę śmieszny sposób. No i dokładnie mój brat wytłumaczył wam wszystko, skąd wziął się pomysł na takie filmy. Myśleliśmy, że nasze filmy są, znaczy tak wszyscy, ja i mój brat uzgodniliśmy, że nasze filmy są takie słabiutkie, więc chcieliśmy zrobić coś nowego. No i dlatego odwzorowujemy właśnie śmiesznie takie właśnie meczyki.
Czyli
A jeżeli Wam to się spodobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę.
że te filmy są niby śmieszne, ale fajne.
Pokazujemy, co dzieje się na boisku w danym momencie. Tu kanał Kut.
Tu kanał Janek Kut.
Subujcie!
Subujcie!